Studentko, studencie K U L. Lada moment rozpoczynamy nowy rok akademicki. Drogi studencie, jesteśmy właśnie w dziekanacie. Tutaj w październiku otrzymasz swój własny indeks, a także elektroniczną legitymację studencką z funkcją karty płatniczej.
Teraz Twoja elektroniczna legitymacja studencka K U L może posiadać także funkcję karty debetowej do Eurokonta Intro. Jeżeli aktywujesz funkcję płatniczą na swojej legitymacji, na terytorium Polski będziesz mógł robić zakupy, płacić w internecie i wypłacać gotówkę z bankomatów. Funkcja płatnicza na elektronicznej legitymacji studenckiej jest nieaktywna w chwili wydania legitymacji. Jeśli chciałbyś ją aktywować, załóż Eurokonto Intro z kartą do rachunku i kartą Mastercard E L S. Jeśli masz już Eurokonto Intro, odwiedź stoisko banku lub najbliższy oddział banku P K O S A.
Wydanie karty i prowadzenie konta są darmowe, a wszelkie formalności związane z aktywacją konta załatwisz na terenie uczelni z pracownikami banku.